Siemanko, jestem w drodze na Gravity Lake. Jest druga połowa października. Także jesień pełną gębą. Będziemy próbowali tutaj coś złowić. Zjeżdż, zjeżdża teraz Adam z Dawidem. Oni siedzieli chyba weekend, dwie nocki. Wiem, że mieli jedną rybę czy coś więcej, nie wiem, zaraz się pewnie dowiem, czy coś tam złapali. W każdym bądź razie jest bardzo dużo dziur, a ja tutaj specjalnie statywu yy, nie dałem do aparatu, więc będę uciekał. Powiem, że przede mną dość długa zasiadka. Trafiam na pogodę taką bardzo ciepłą, bo jest dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. Jednak za dwa trzy dni zapowiadają już ochłodzenie i będzie tych, temperatura spadnie nawet do dwóch, trzech w nocy i około dziesięciu w dzień, także będzie gorąco, będzie zimno. Zabrałem piec, w każdym bądź razie trzymajcie za mnie kciuki, a ja sobie po prostu uderzam, lecę dalej, bo tu strasznie dużo korzeni, a czeka mnie cztery kilometry drogi leśnej. Wysiadłem na chwilę z auta, to powiem wam, jest tyle grzybów. trzy cztery podgrzybki normalnie przy samej drodze leśnej, także na grzyby czy pójdę, nie wiem, może jakąś jajeczniczkę się zrobi. W każdym bądź razie trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.
Właśnie zajechałem do Adama nad Gravity Lake, a on tutaj wita mnie z taką oto niespodzianką. Zobaczcie, złapał rybę.
Czasami coś się uda.
Oczywiście teraz będzie szalał. Powiedz na co, z jakiej głębokości wziął?
Głębokość około metra osiemdziesięciu. A do tego na co wziął? Bałwanek, piętnastka cytrona, hogbajca i do tego popek piętnastka fluo z citrona. I udało się. Druga ryba o tym smaku. Inne smaki jakoś się wyłączyły. Nie wiem dlaczego. A tu jednak się udało. Dwa brania, dwie ryby.
A powiedz z tego, z mułu brały, spod brzegów czy skąd?
Nieźle. E, nie, to był akurat ten e, lewy, pierwsza ryba, co akurat nie będzie jej na zdjęciu. E, to był z mułu, gdzieś koło dwóch metrów głębokości i około dwudziestu centymetrów na mułku. A tego o dorwałem po prawej stronie przy trzcinach, gdzie właśnie tak koło metra osiemdziesięciu, lekko twardawo. Także ciężko wyczuć, czy one na mule chcą, czy ten, a udało się.
No to go pokaż. Ale piękny pomarańcz. Jejku, jaka piękna ryba. O kurczę.
Idealne kolory jesienne.
Typowy jesienny karp.
Jest!
Co, szczęśliwy łowca.
Kurczę. Ryba nieduża, ale piękne kolory.
Dokładnie.
Przepięknie. Nie chcą za bardzo współpracować, także olbrzymi sukces jak dla mnie.
Taki oto karpik wita mnie na zasiadce nad Gravity Lake. Jak widać, piękna jesienna sceneria. Ryba jest. Piękny lustrzenik z nocy. Coś się dzieje, nie można powiedzieć, że się nic nie dzieje, bo coś się dzieje. Średnio jedna ryba na dobę, więc jest dobrze, myślę, jak na tą porę roku. I cóż, czekamy na kolejne, oby się tylko coś działo. Ładnie, miło, pięknie, słonecznie. Bardzo ciepłe nocki po dziesięć dwanaście stopni, może nawet i lepiej. Także dzień cały też dwadzieścia plus. Temperatura, także jest naprawdę wspaniale. A my co? Buziaczki i do wody, nie?
Zobaczcie, jest oto kolejny karpik lustrzenik. Noc ledwo zapadła i już kolejna sztuka w podbieraku. Taki koło dziewiątki. Puszczam go szybko i wywożę zestaw, póki jeszcze w miarę coś tam widać. Także coś się dzieje, jest dobrze. Adam na co wziął?
Bałwanek citrona. Mała piętnasteczka plus popek fluo piętnastka. Ten nowy e, pomarańczowy, co mi przywiozłeś. No i jest spryciarz. Namieszał, zrobił wsteczne branie. Kompletnie, kurczę, nie było słychać praktycznie brania, dopiero jak wszedł w drugi zestaw. Skubaniec, no. Cwaniak nie z tej ziemi. Strasznie waleczny. Ryba może nie za wielka, ale tak silna i kształtna, że widać, że ma potencjał na dużą rybę. Jeszcze z dwa lata i bite szesnaście kilo, choćbym nie wiem co. Jak nie lepiej. Przy tych przyrostach, co tutaj mają. Piękny. Mały syp, ten drobne sypanie, bo niestety ryba nie żeruje. Nie ma co się czarować. Ledwo możemy przecież wyłuskać jedno branie na dobę. Ryba jest w ogóle wyłączona. Spława, spławia się owszem, ale pobierać pokarmu nie chce. Także P V-eczka i do tego pięć kulek, dziesięć dookoła i to wszystko. No i udało się. Czas naprawić kije, wypuścić bestie i działać dalej. Trzymajcie się, chłopaki.
Siemanko, no i co? Rozpadało nam się. Trzeba siedzieć w namiocie i czekać, aż przestanie padać. Szybko to nie nastąpi, bo ma dzisiaj do siedemnastej gdzieś padać ten deszcz. Ale na szczęście jest ciepło, jest delikatny, taki deszczyk sobie kapie, kapie, kapie. Jest całkiem miło, sympatycznie. Jest czas, żeby sobie jakieś przypony powiązać. Właśnie sobie już jeszcze piec odpaliłem, ale nie dlatego, że jest zimno, tylko dlatego, że jest straszna wilgoć i dzięki takiemu piecykowi można po prostu podgrzać namiot i pozbyć się tej wilgoci skraplającej się po ściankach. Także jesienią duży plus. A my czekamy na branie. Był pik i siedzi. Karpiczek. Jest piękna, kolorowa rybka. Coś wspaniałego. Piękny, pięciokilogramowy karp koi. Ach, nasze rodzynki wspaniałe. No coś cudownego, kurde.
Wcale mu się nie spieszyło. Hehe. Złota rybka złowiona! Złota! Lecimy dalej z koksem, bo trzeba na wiosełkach. Adama nocna zdobycz.
Poranna. Prawie że. No nie, no nocna. W pół do trzeciej w nocy. Delikatne branie. Zestaw przelotowy, ale tak delikatnie brał, że aż leszcze potrafią lepiej brać. I z tego samego miejsca mały bałwanek citrona, hogbajce piętnastki plus fluo piętnastka, mała P V-eczka, pięć dziesięć kulek pokruszonych, pociętych dookoła, no i kolejna rybka z tego miejsca. Straszna chymeria, przymrozek lekki, koło zera coś mieliśmy dzisiaj. No i co? Zostały nam praktycznie dwie nocki, zobaczymy. Może ten przymrozek coś da, że ryby zejdą i zaczną być bardziej aktywne. Pożyjemy, zobaczymy. Wypuszczamy potworka i bawimy się dalej.
Siemanko, witam was o poranku z tym oto pięknym lustrzenikiem. Jeszcze się wybrykał, wyszalał, ale jest ładny czarnuszek. Na waftersa Pineapple Storma tym razem. Położyłem zestaw właśnie delikatniej trochę, bo coś nie chcą karpie współpracować. Ten też nie chce współpracować, jeśli chodzi o filmowanie. Ale zaraz go jakoś ogarniemy i szybko go wypuszczamy do wody. Mam nadzieję. O! Mamy tu szramkę taką. Szramiasty. Karp szramiasty. Ładny lustrzenik. Piękna rybka. Średnio brania raz na dobę. Chociaż tej nocy były dwa. Więc już jest trochę lepiej. Jest dobrze. Dobra, będziemy puszczać.